Cześć, witajcie. Rozpoczynamy dwieście pięćdziesiąty pierwszy odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! Jako że Pokemony, mam wrażenie, że odrobinę mm, po serii unboxingów produktów, większej ilości boosterków zaniedbaliśmy, wracamy i ciśniemy mm, Pokemony. Także w dzisiejszym boosterku y, znany i lubiany wszystkim Unbroken Bonds, wersja sleeved. Muszę kiedyś taki test zrobić, czy lepiej się trafia w regularnym boksie, czy w trzydziestu sześciu sleevedach. No i cóż, zobaczymy w takim razie, jaka paczucha na nas czeka w środku, ponieważ niekoniecznie ona jest taka sama jak na zewnątrz. Tutaj mamy Lucario i Metana, przynajmniej mieliśmy. No, trochę nam ten, ale wewnątrz mamy Charizarda. Ok. No tutaj nie było delikatnie. I mamy naszą paczuchę. No i cóż, lecimy sobie z zawartością, skoro już udało nam się boosterek wydobyć. Aha. O nie, kodziku, nie, nie, nie. Ale zielony. Więc jeśli wierzyć mm, poprzednim boosterkom, to raczej nie będzie cudów. Mamy zieloną energię. Jest Frogadier, Gliscor, Hitmontop, a Glemiał, Glemał, Salandit. Salandita chyba wcześniej widziałem z tego setu. Jest Misdreavus, Oddish, Murkrow i mamy foliowanego Vilepluma. Dla mnie super artwork. I jako kartę rzadką mamy Persjana. Wcześniej nam się jeszcze nie trafił, więc jak najbardziej ok. No i cóż. O, Oddishku, nie zbieraj tyle światła. O, tu, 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 Gliscor. Żeby sprawiedliwości stało się zadość, było dwieście pięćdziesiąt i cyk, mamy dwieście pięćdziesiąt jeden boosterków w naszej serii. Tak wygląda zawartość naszej dzisiejszej paczuchy Unbroken Bonds do Pokemonów. Wszystkie te karty trafiają na nasze Allegro. Link czeka na Ciebie poniżej w opisie tego filmu. Mamy foliowanego Vilepluma, bardzo fajny boosterek. Mm. Jeżeli sam film Ci się spodobał, drogi widzu, koniecznie zostaw łapkę w górę. Jeśli Ci się nie spodobał, zostaw łapkę w górę. Natomiast jak zawsze jesteśmy otwarci na wszystkie Wasze komentarze, uwagi. Natomiast dziękujemy Ci, drogi widzu, za Twój czas. Doceniamy to, że jesteś z nami, oglądasz nasze treści, no bo w końcu to dla Ciebie właśnie nagrywamy i publikujemy kolejne filmy, czy to Daily Booster, czy ogólnie inne unboxingi produktów. Także jeszcze raz dzięki wielkie, że jesteś i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się.